Cześć, witam Cię bardzo serdecznie z nową energią dzisiejszego dnia. Mam nadzieję, że też czujesz nadchodzącą zimę. Dzisiejszy trening będzie taka rozgrzewka, którą lubię robić sobie, zaczynając trening pilatesowy na macie. Leżąc na macie, nogi na szerokość bioder, połóż ręce na biodra. Tutaj na miednicy. Poczuj, że kręgosłup jest rozluźniony, możesz głowę poruszyć z boku na bok, barki. I weź trzy głębokie wdechy, czując, że stopy jak są połączone z matą, czując ciężką miednicę, klatkę piersiową, głowę, czując głęboki wdech, idący do całego kręgosłupa, brzucha, żeber i wydech. I teraz weź wdech. Czuj, jak miednica zaczyna się rolować. I z wydechem miednica się roluje w Twoją stronę. Wdech. Przodopochylenie miednicy, miednica roluje się do stóp. Wydech, tyłopochylenie miednicy. Ten ruch może być troszkę mniejszy. Ważne jest, żebyś poczuła ruch miednicy. Rozluźnią się wtedy biodra, odcinek lędźwiowy, który bardzo często jest napięty. I z wydechem robię tylne pochylenie miednicy. Czuję, że odcinek lędźwiowy jest teraz połączony z matą. Zostawiam tu ręce dla mojego informacji zwrotnej. Czuję napięty tutaj brzuch. I teraz unoszę jedną nogę do góry i opuszczam na dół. Będę robiła to alternatywnie. Wdech, wydech. Staram się trzymać zaangażowany cały czas mięśnie środka brzucha. Nic się tutaj nie rusza. Wdech i wydech. Wdech i wydech.
Nawet dla mnie wygląda to łatwe. Natomiast muszę Ci powiedzieć, że muszę się mocno skupiać tutaj. Wdech i wydech. Zrobię jeszcze jedno wdech. Wydech muszę skończyć na lewej stronie, żeby było równo. I wydech. Teraz mam nogi razem. Trzymam zaangażowane tak mięśnie. Ręce do boku. Ja mogę tylko z jednej strony zrobić, z drugiej nie mam tyle miejsca. Nogi są razem. Wdech, nogi idą w jedną stronę. Wydech, wracają. Moje oczy cały czas są skierowane do sufitu. Zrobiłam lekki podwójny podbródek tutaj. Wdech. Wydech. Mięśnie skośne zaczynają się rozgrzewać. Wdech. Wydech. Moje barki spoczywają na macie cały czas. Odcinek lędźwiowy idę z rotacji. Cały kręgosłup idzie razem ze mną. I wydech. Skończę w lewą. Uniosę wydech jedną nogę. Sprawdzam, brzuch jest dalej napięty. Wydech drugą stronę. Dotykam podłogi piętą i wracam. Zmieniam stronę, dotykam piętą matę i wracam. I robię alternatywnie. Alternatywnie jest to trudniejsza wersja. Tutaj nic się w moim brzuchu nie zmienia. Wdech, wydech. Otwarcie biodra, wydech, wdech, wydech. Bardzo fajne na bóle pleców, na stabilizację. Staram się robić około ośmiu powtórzeń. Zrobię ostatnie na lewą stronę. I teraz jedną nogę wracam, drugą wracam. Tutaj dalej to samo połączenie. Kość biodrowa i żebra są w jednym linii. Unoszę biodra do góry i opuszczam je na dół.
Unoszę, wykorzystuję pośladki, opuszczam. Cały odcinek jednym razem idzie. Trochę inny ruch niż czasami robię mostek. Zauważ, że może nie idę trochę wyżej, opuszczę moje ręce teraz wzdłuż ciała, bo chcę utrzymywać dalej ten tutaj odcinek bez zmiany. Staram się równo trzymać stopy. Zrobimy jeszcze pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. I możesz przyciągnąć kolana do swojej klatki piersiowej, przytulić je do siebie, przesunąć z boku na bok. Była to seria ćwiczeń, która bardzo fajnie stabilizuje brzuch i plecy. Jest takim fajną rozgrzewką, cokolwiek robimy, czy jest to e, siłownia, czy po prostu rano nie mamy czasu e, zbyt dużo na ćwiczeń, może jesteś mamą pracującą, e, możesz zrobić te ćwiczenia i zobaczysz, jak twój, twoje mięśnie brzucha się wzmocnią. Dziękuję Ci za ćwiczenia ze mną, życzę Ci miłego dnia i do zobaczenia następnym razem. Trzymaj się, cześć!